Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne trzy dni od momentu, kiedy to oglądasz i nieważne jaki masz znak zodiaku, nieważne kiedy ten film do Ciebie trafił, tu jest Twoje przesłanie. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez te następne trzy dni. Później zobaczę, co się może wydarzyć, a na końcu będą afirmacje, słowa mocy, potężne wskazówki od Wszechświata. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje, a jak mało co rezonuje, to zobacz playlistę z bezterminowymi filmami na dwadzieścia cztery godziny, trzy dni, czy też siedem dni. Na pewno coś tam do Ciebie zawoła. Dobrze, teraz proszę o wskazówki. Jaka energia prowadzi Cię przez następne trzy dni? O, i ta karta spod spodu mi się y, y, zatrzymała w dłoniach, więc biorę i ta też się wysuwa. Czyli mamy coś z góry i coś z dołu. Hmm. Dobrze, zobaczmy, co to za karty. dziewięćset jedenaście. Coś nieuniknionego i trzydzieści trzy. Akcja, działanie. Czyli przez te trzy dni y, trzeba będzie zrobić coś, co po prostu trzeba zrobić. <laughs> Trochę masło maślane, ale o to tutaj chodzi. Y, Coś potrzebujesz zrobić, coś ważnego. To mogą być sprawy związane na przykład z dokumentami, z załatwianiem czegoś. Może coś, co odkładałeś, odkładałaś na długo już i teraz nie można czekać, bo już jest termin niedługo. Też dla niektórych to może być bardziej w życiu prywatnym. Czekasz na przeprowadzenie jakiejś rozmowy, na wykonanie jakiegoś działania. Te trzy dni to jest ten czas, nie ma co już dłużej czekać. I też czuję, że w świecie wewnętrznym Twoim jakieś działanie jest potrzebne do tego, żeby Ci pomóc. To może być wprowadzenie jakiejś zdrowej rutyny, ćwiczeń, medytacji. Także to już, jak to dokładnie będzie w całości, zależy od Ciebie. A ja zaraz zobaczę, jak tutaj to się rozegra, co się może wydarzyć przez te trzy dni. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie filmu. Warto śledzić kartę posty na YouTubie i moje social media. A jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, czy amulet z intencją, który jest ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. Dobrze, to teraz co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć? Najpierw y, pierwsza połowa tej talii kart, bo one są niezwykle rozległe. Chyba tam jest dwieście pięćdziesiąt ich, więc no trudno by było potasować wszystko naraz. O, jeszcze ta. Zobaczmy, co tutaj jest. Ok. Jesteś w jakimś trudniejszym okresie. Niektórzy mają problemy zdrowotne albo właśnie jakieś takie problemy o rysie depresyjnym, dlatego nieuchronne jest to, żeby coś z tym zrobić, pomóc sobie. Dla niektórych to jest zbytnie skupianie się na sprawach seksualnych, na seksualnym aspekcie relacji, zapominanie o wypełnieniu, o miłości. Dla innych to są takie sprawy ego, że bardzo skupiasz się na tym, co chcesz, na chciejstwie, na egoizmie, na ja, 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 więc tutaj wszechświat zwraca Ci na to uwagę, że czas już to zakończyć, to w jaki sposób funkcjonujesz teraz. Mamy kartę trumny. Ktoś albo coś odchodzi z Twojego życia. Jeśli jesteś w toksycznej relacji, to nieuniknioną akcją jest odejście, tak? Odcięcie się i tak dalej. To jest tylko jeden przykład. Więc tutaj coś ma się zakończyć, żeby Cię uwolnić, ale to się samo nie zrobi, musisz podjąć działanie. Bardzo ważne będą sprawy rodzinne w tym czasie. Może to nie tylko jest Twoja sprawa, może to jest cała jakaś trudna sprawa rodzinna, która idzie ku zakończeniu, no tylko trzeba podjąć działanie.
No, jest tutaj wiele niejasności. Mogą być osoby, które manipulują, utrudniają zakończenie jakiejś sprawy. Warto dać sobie tę jasność i tutaj nam wchodzi ta medytacja, tak? Akcja, która rozjaśni Ci umysł, pomoże znaleźć jasność myśli. Trzeba będzie zwiększyć wysiłki, żeby osiągnąć swój cel, zakończyć trudną sytuację, wyjść z niej, cokolwiek to dla Ciebie jest. Naprawdę to jest jakaś sprawa rodzinna. Mocno, bo kolejna karta się pojawiła, która o tym mówi. Więc tutaj nieuniknione sprawy rodzinne potrzebują działania i to takiego intensywnego, bo przecież mamy kartę buta, a but mówi o tym, że trzeba jeszcze przejść tę drogę, trzeba wykonać różne rzeczy, tak, działania, akcje podjąć i trzeba zwiększyć swoje wysiłki przede wszystkim, żeby to się wszystko udało. Dobrze, dalej. Jesteś na drodze do sukcesu, więc niech te trudności, niejasności Cię nie odwodzą od działań. Nie poddawaj się, na końcu tej górskiej drogi jest sukces. <clears throat> Tutaj to może być sprawa z jakimś mężczyzną albo kobietą o wyjątkowo silnej energii męskiej. Czy to jest ktoś z rodziny, czy ktoś spoza rodziny, który wpływa na rodzinę. To jest osoba o ciemnej energii. Może mieć ciemne cechy wyglądu, ciemne włosy, ciemne oczy i tak dalej, ale bardziej ja czuję, że to właśnie jest ta osoba, wraz z którą pojawiły się w Twoim życiu trudności, depresja. No, nie bez powodu ta osoba się pojawiła, bo żeby taka osoba pojawiła się w czyimś życiu, to trzeba być w tej trudnej energii. Więc właściwie ta osoba jest dla Ciebie nauczycielem tego, jak nie wchodzić w takie energie. Jak przejdziesz tę sytuację, to na przyszłość już będziesz wiedzieć, w to nie wchodzę, to jest zła energia. Więc mimo, że jest to trudne doświadczenie, to jest nieuniknione, zaplanowane przez Twoją duszę i bardzo ważne. Ta osoba, te sytuacje, ta sytuacja, która będzie się działa przez następne trzy dni, no to jest coś smutnego. Coś, co przynosi wielki osobisty smutek. Niektórzy no, nie mogą uwierzyć, że można się tak zachowywać, mówić takie rzeczy, zwłaszcza jeśli to jest członek rodziny. No, także No, dla wielu nie, nie jest to, nie jest to przyjemne, ale jesteś na dobrej drodze, żeby z tego wszystkiego wyjść. I też karty mówią, że owszem, no, w tym czasie, w którym to się dzieje, jest to trudne, jest to smutne, ale martwisz się bardziej niż potrzeba. No i właśnie tutaj trzeba podjąć działanie, żeby nie snuć czarnych scenariuszy, nie zamartwiać się, bo takie myślenie, takie działanie z Twojej strony y, tylko opóźni rozwiązanie spraw, tak? Y, tutaj zamia-, zamartwianie się jest bardzo blisko tej depresyjnej energii. Zamartwianie się, siedzenie i płakanie, oj, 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 co to będzie, nie pomoże Ci. Oczywiście nie neguję płaczu, trzeba wypłakać wszystkie negatywne emocje i energię z siebie. Płacz jest głęboko oczyszczającym rytuałem duchowym, nie doceniamy go. No, ka-, każe się, zwłaszcza mężczyznom, go wstrzymywać, co jest absurdalne, <laughs> bo przecież tak zostaliśmy stworzeni, to jest bardzo ważny mechanizm. Więc tutaj tego nie neguję, ale też nie można pójść w drugą stronę, zamartwiać się, oj, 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 co to będzie, jak w takim jednym sławnym serialu <laughs> taka płaczka. Nie można być taką płaczką, bo wtedy przyciąga się do siebie jeszcze trudniejsze i jeszcze okropniejsze sytuacje. Pamiętaj o tym. Szukaj rozwiązania, działaj, ale nie, nie pływaj w czarnych scenariuszach w swoim umyśle, bo to na pewno Ci nie pomoże. I jeszcze jedna karta, jest to karta szczęście. Ona mówi o tym, że w Twojej sytuacji jest dostępne szczęśliwe zakończenie, szczęśliwe rozwiązanie. Dla niektórych może to być nawet przez te trzy dni, jeśli podejmujesz zdecydowane działanie już od jakiegoś czasu i teraz takie finalne działanie podejmiesz. No, dla innych to może przyjść troszeczkę później. Mamy tutaj tą energię trójki, to może być za trzy tygodnie, trzy miesiące. No, jeżeli sprawa dopiero się zaczęła, jest bardzo trudna, na przykład sądowa, no to mogą to być trzy lata. Ale to dla małej grupy z Was. Dobrze, to teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje, wsparcie od Wszechświata.
Zobaczmy. O, jest. Jak, o, i są dwie. Jak tutaj wszechświat Cię wspiera w tym wszystkim. Słucham swojej intuicji, potrafię odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. No właśnie, umysł może płatać figle, zachęcać do zamartwiania się, zwłaszcza jeśli tak został nauczony przez Twoich członków rodziny, tak? To może przechodzić z pokolenia na pokolenie, albo jeśli masz do tego tendencję. Także pamiętaj, daj sobie czas na uspokojenie, na jakąś pracę z oddechem na przykład, na uspokojenie gonitwy myśli, żeby wyraźniej usłyszeć swoją intuicję. Z łatwością koncentruję uwagę na działaniach, które są w danej chwili najistotniejsze. No właśnie, tutaj też warto wybrać dobrze swoje priorytety i po prostu zacząć działać. Niech Cię nie paraliżuje to, że jest wiele rzeczy do zrobienia i nie wiesz, za co się zabrać. Ustal swoje priorytety, co jest najważniejsze i zaczynaj. Nie ma co czekać. Kochani, dla tych z Was, którzy mają w głowie gonitwę myśli, nie wiecie, co zrobić z tym, to zapraszam na moją medytację prowadzoną, która właśnie jest takim procesem wyciszania, uważności i może pomóc, kiedy masz za dużo myśli w głowie. Także zapraszam na nią, ona za chwilkę pojawi się na ekranie. Tak jak moje czytanie z numerem anielskim trzy trzy trzy, czytanie bezterminowe, co y, idzie w Twoją stronę, jakie trzy słodkie i trzy gorzkie rzeczy przychodzą przez następne trzy miesiące. Żeby zobaczyć czytanie albo medytację, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.